Witam wszystkich, z tej strony Filip Konieczny. W dzisiejszym filmie chciałbym pomówić troszeczkę o najważniejszych wydarzeniach, które miały miejsce w świecie kryptowalut w minionych dniach. Ale zanim zaczniemy, to proszę pamiętajcie, że wszystko, co usłyszycie w tym filmie, to jest tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie i nie jest to porada inwestycyjna. A więc zaczynamy. Obecnie market cap wynosi sto trzydzieści siedem miliardów dolarów, a cena bitcoina to trzy tysiące dziewięćset sześćdziesiąt pięć dolarów i jest on w tej chwili na blisko jednoprocentowym minusie w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin. Gdy spojrzymy sobie na czołowe kryptowaluty według market capu, to możemy zaobserwować, że w ciągu ostatnich siedmiu dni większość projektów straciła. Jedynymi projektami, które zyskały w ciągu ostatnich siedmiu dni, jest Cardano oraz Binance Coin, o których będę mówił w dalszej części tego filmu. Pozostałe projekty w tym tygodniu straciły między dwa a pięć procent, z wyjątkiem Stellara, który stracił aż dwanaście procent i spadki te są spowodowane prawdopodobnie spadkiem ceny bitcoina, wczorajszym spadkiem ceny bitcoina. Bitcoin w tym tygodniu stracił blisko dwa i pół procent. Wiadomości te standardowo rozpoczniemy sobie od informacji ze świata, a więc pierwsza wiadomość na dzisiaj. W Szwajcarii największy sklep online zaczął akceptować bitcoina. Największy sklep internetowy Szwajcarii o nazwie Digitex Galaxus zaczął akceptować kryptowaluty. Nazywany on jest także potocznie Amazonem Szwajcarii. Między innymi oprócz bitcoina zaczął on akceptować Bitcoin Cash, Bitcoin S V, Ethereum, Ripple, Binance Coin, Litecoin, Tron, Omisego oraz Neo. Oczywiście jest to bardzo dobra wiadomość dla całego świata kryptowalut, jest to kolejny krok ku masowej adaptacji, no i oczywiście poszerzeniu świadomości obywateli, ponieważ nie wszyscy jeszcze wiedzą, że coś takiego jak kryptowaluty w ogóle istnieje i jest też część osób, które uważają, że kryptowaluty są oszustwem. Dlatego jeżeli zobaczą ludzie możliwość płatności kryptowalutami na największym sklepie internetowym Szwajcarii, no to część takich Szwajcarów może oczywiście zainteresować się kryptowalutami. W tym samym czasie w Stanach Zjednoczonych sieć sklepów Smith's Food, która także posiada apteki, odrzuciła płatności wizą, zrezygnowała całkowicie z wizy z powodu zbyt dużych opłat transakcyjnych, no i rozważają oni wprowadzenie opłat za pomocą bitcoina. Jak możemy przeczytać na U-Today, australijski rząd zamierza stworzyć narodowy roadmap, w którym przedstawi, jak zamierza stać się liderem światowym technologii blockchain. Także Australia oficjalnie chce zostać światowym liderem, jeżeli chodzi o technologię blockchain, no i konkurować z takimi krajami jak na przykład Malta. Dodatkowo rząd Australii postanowił przeznaczać po sto tysięcy dolarów na startupy blockchainowe, oczywiście australijskie startupy blockchainowe, które będą według e, rządu australijskiego miały jakąś przyszłość po to, aby jak najwięcej firm australijskich starała się tworzyć w tym sektorze, w sektorze technologii blockchain. Rząd Chin natomiast idzie w zupełnie innym kierunku, dosłownie o sto osiemdziesiąt stopni, ponieważ w Chinach cztery dni temu zakazano wszelkich I C Os oraz S T Os. Jak zapewne wiecie, Chiny już nieraz delegalizowały kryptowaluty. Było tak, że oni zdelegalizowali kryptowaluty, potem je zalegalizowali, następnie znowu je zdelegalizowali. W międzyczasie parę razy straszyli, że kryptowaluty będą nielegalne, parę razy mówili, że będą one jednak legalne. E, także mm, tutaj, jeżeli chodzi o tak zwany China F U D, e, no to bym się za bardzo tym nie przejmował. Chiny oczywiście musiały, musiały, nie musiały, oczywiście zdelegalizowały kryptowaluty z tego powodu, że za pomocą kryptowalut w bardzo prosty sposób ludzie mogli wywozić pieniądze z Chin. E, dlatego jeżeli na przykład jesteśmy opro-, obcokrajowcem i chcemy stworzyć firmę w Chinach, oczywiście mamy taką możliwość, ale mamy ograniczone możliwości co do wywożenia pieniędzy, które w tej firmie zarobimy. No i ludzie wykorzystali kryptowaluty jako taką furtkę, gateway do tego, aby wywozić pieniądze z Chin. No i dzięki temu kryptowaluty albo poprzez to kryptowaluty właśnie zostały w tym kraju zdelegalizowane. No jak możemy przeczytać w artykule na invest blockchain kropka com od dwudziestego pierwszego marca, także I C Os oraz S T Os są w tym kraju nielegalne. Jak możemy przeczytać na tokeneo kropka com, Rosja opóźnia wprowadzenie nowej ustawy kryptowalutowej. Rosyjska Duma odrzuciła planowane rozpatrzenie projektu ustawy o uznaniu i uregulowaniu cyfrowych aktywów finansowych. Początkowo zaplanowane na dwudziestego drugiego marca czytanie odbędzie się gdzieś w kwietniu. Tak zagłosowano na plenarnej sesji obrad w zeszłym tygodniu. Także Rosja zadecyduje, e, o losie kryptowalut w kwietniu. Teraz pomówmy troszeczkę o ciekawostkach minionych dni, których w tym tygodniu nazbierało mi się wyjątkowo dużo. Jeden z profesorów Uniwersytetu Yale parę dni temu, pan profesor William Gottesman, stwierdził, że Bitcoin nie jest dobrym store of value, czyli że nie potrafi przechowywać siły nabywczej pieniądza. Tutaj oczywiście można się spierać w nieskończoność. Wiele osób stwierdzi, że Bitcoin jest najlepszym store of value i w najlepszy sposób przechowuje siłę nabywczą pieniądza. Inni powiedzą, że jest kompletnie beznadziejny i lepsze jest oczywiście złoto. Ja oczywiście należę do osób, które twierdzą, że Bitcoin jest bardzo dobrym store of value. Oczywiście musimy tutaj zwrócić uwagę na to, że Bitcoin istnieje od dziesięciu lat, a złoto istnieje praktycznie od zawsze. E, no i patrzymy na to store of value, na przechowywanie siły nabywczej pieniądza w długich okresach czasu, ale na podstawie wykresu, odkąd istnieje Bitcoin, nie mieliśmy jeszcze dwóch takich lat, w których jeżeli kupilibyśmy Bitcoina, to dwa lata później bylibyśmy jeszcze na minusie. I oczywiście znajdą się tu osoby, które napiszą mi, że nie mam racji, bo jak ktoś kupił Bitcoina za dwadzieścia tysięcy dolarów, to teraz ma tyle i tyle mniej I tak dalej, i tak dalej, ale oczywiście wiąże się to z kupowaniem na górkach, no i byciem w sytuacji, gdzie mamy od półtora roku bessę. Natomiast jeżeli spojrzymy sobie na wykres złota, które przez wiele osób jest uznawane za idealny środek do przechowywania siły nabywczej pieniądza, no to możemy zaobserwować, że wykres złota wygląda podobnie jak wykres bitcoina. Oczywiście tutaj mamy łyżwę o wiele większą, wzrost o wiele większy, ale także mieliśmy na złocie górki i dołki. Natomiast gdy spojrzymy sobie na A T H złota, które miało miejsce dwudziestego piątego lipca dwa tysiące jedenastego roku, kiedy to złoto kosztowało tysiąc osiemset trzydzieści siedem dolarów za uncję, no to możemy zaobserwować, że tak naprawdę jeżeli ktoś kupił złoto na górce, no to od pięciu lat, przepraszam, od ośmiu lat jest w dalszym ciągu na minusie. Tak, mieliśmy tutaj dwudziestego piątego lipca dwa tysiące jedenastego roku, teraz mamy dwa tysiące dziewiętnasty rok, czyli od ośmiu lat ludzie w dalszym ciągu są na minusie. Także jeżeli chcemy być uczciwi, no to porównujmy górkę do górki i dołek do dołka. Jak możemy przeczytać na geekymint kropka com, giełdowy ekspert, pan Mark Faber, kupił swojego pierwszego bitcoina. Legendarny inwestor giełdowy, pan Mark Faber, w wywiadzie dla Cash stwierdził, że pod koniec lutego zakupił on swojego pierwszego bitcoina, no i chce on zdobywać wiedzę dotyczącą kryptowalut oraz technologii blockchain. Na początku tego filmu powiedziałem Wam, że szwajcarski sklep internetowy zaczął akceptować bitcoina oraz inne kryptowaluty. Tutaj natomiast mamy informację zupełnie w drugą stronę, ponieważ Twitch przestał akceptować kryptowaluty. Popularna platforma livestreamowa twitch kropka t v, którą używa ponad piętnaście milionów użytkowników, przestała akceptować bitcoina, płatności za pomocą bitcoina. Do tej pory nie wiadomo, dlaczego to zrobili, natomiast w tym artykule możemy przeczytać, że prawdopodobnie zostało to spowodowane małym volume transakcyjnym, czyli po prostu ci ludzie, którzy używają Twitcha, nie używali kryptowalut do płatności. A jak już mówimy o Bitcoinie, to bitcoinowa sieć Lightning Network cały czas bardzo szybko i prężnie się rozwija. W ciągu ostatnich trzydziestu dni urosła aż o czterdzieści pięć procent. Jest to kolejny bardzo duży skok, bardzo duży krok w rozwoju tej sieci. No i w tej chwili krąży w niej ponad tysiąc bitcoinów, dokładnie tysiąc czterdzieści dziewięć bitcoinów. Parę dni temu pan Larry Sanger, który jest współtwórcą Wikipedii, stwierdził, że ludzie powinni przestać używać Chroma, ponieważ Google handluje naszymi danymi i w to miejsce ludzie powinni zacząć używać przeglądarki Brave Browser. Visa, która jeszcze jakiś czas temu twierdziła, że kryptowaluty jej nie zagrażają, że technologia blockchain jej nie zagraża i że w ogóle nie interesują się oni technologią blockchain, w tej chwili poszukują ekspertów od technologii blockchain, no i powstają plotki, że Visa planuje stworzyć Visa Crypto. Jednym z kryteriów, które dała Visa, jest to, aby kandydat Interesował się, był zainteresowany kryptowalutami, które służą do płatności. Dodatkowo Visa chce tworzyć kryptoprodukty, produkty, które będą wspierały kryptowaluty. W zeszłych wiadomościach ze świata kryptowalut powiedziałem Wam o tym, że I B M wraz ze Stellarem tworzą tak zwaną Blockchain Network, czyli sieć blockchainową, a w tym artykule w tym tygodniu możemy przeczytać o tym, że już sześć międzynarodowych banków chce na tej właśnie sieci blockchainowej, którą tworzy I B M oraz Stellar, stworzyć tak zwane stablecoiny oparte o pieniądz fiducjarny. Wydaje mi się, że banki w dalszym ciągu nie rozumieją, dlaczego ludzie interesują się kryptowalutami i dlaczego kryptowaluty i cała technologia blockchain ma taką wielką moc. No moim zdaniem oczywiście chodzi tutaj o decentralizację oraz to, że niektóre projekty, te przynajmniej którymi ja się interesuję, mają ograniczoną podaż. Natomiast banki starają się wykorzystać technologię blockchain po to, aby scyfryzować e, zwykły pieniądz fiducjarny, czyli krótko mówiąc, banki chcą przenieść pieniądz fiducjarny, który możemy drukować do woli, na technologię blockchain, nazwać to kryptowalutą, no i uznają, że jeżeli będzie to scentralizowane, nie będzie to przeszkadzać ludziom, którzy interesują się technologią blockchain. Parę dni temu dowiedzieliśmy się także o tym, że Jack Dorsey, czyli C E O Twittera, ma zamiar zatrudnić między trzy a cztery osoby, e, odpowiedzialne za to, aby połączyć Bitcoina z Twitterem. Jak wiecie, on jest także C E O firmy Square, która zajmuje się płatnościami. Nie jest to, powiedzmy, bardzo duża firma, która zajmuje się płatnościami, ale w dalszym ciągu się rozwija, no i z roku na rok coraz więcej ludzi używa tej sieci. Dodatkowo na Twitterze jakiś użytkownik napisał, że być może będzie to Bitcoin Cash, na co Jack Dorsey odpisał hell no. Sprawdźmy teraz szybko, co dzieje się z giełdami kryptowalutowymi. Pierwsza wiadomość, Bittrex zamierza stworzyć I E O, czyli Initial Exchange Offering, czyli po prostu robić dokładnie to, co robi Binance na swoim Binance Launchpad. Nie będę teraz zagłębiać się w szczegóły, ponieważ zamierzam nagrać dla Was film o Initial Exchange Offering w ciągu następnych paru dni, gdzie wytłumaczę Wam dokładnie, na czym to polega, jakie giełdy będą oferowały nowe projekty, no i na co należy zwrócić uwagę. A jak już mówimy o Initial Exchange Offerings, no to Binance zmienia zasady swojego Binance Launchpada. Wiele osób, zwłaszcza na moim forum, miało problemy, aby wziąć udział w I C Os, które Binance, Binance Launchpad oferował. Zazwyczaj system się zacinał i nikt z dwustu osób, które znajdują się na moim forum, nie był w stanie zakupić kryptowalut z danego I C O, także w tej chwili Binance zmienia zasady. Działa to w taki sposób, że w tej chwili będziemy mieli loterię, no i osoby, które mają do dwustu B N B, będą miały taki jeden bilet na loterię, czyli szansę na to, by zdobyć daną kryptowalutę z I C O. Osoby, które mają powyżej dwustu B N B do trzystu B N B będą miały dwa takie bilety, następnie trzy, cztery, no i osoby, które mają powyżej pięciuset, pięciuset B N B będą miały pięciokrotnie większą szansę na zdobycie danego I C O niż te osoby, które mają powiedzmy około sto dwieście B N B. Także jeżeli ktoś chce brać udział w tych I C Os, no to oczywiście musi zakupić B N B. No i między innymi to jest powód wzrostu ceny B N B w minionych dniach. Ale tak jak powiedziałem, będę o tym nagrywał niedługo film. Parę dni temu giełda Cryptopia wróciła do żywych, dokładnie, e, wznowiła ona trading na czterdziestu różnych kryptowalutach, a dodatkowo stworzyli oni token I O U dla użytkowników, którzy stracili w hakach środki. Jak możemy przeczytać na tokeneo kropka com, zhakowana nowozelandzka giełda kryptowalutowa Cryptopia wznawia handel na czterdziestu parach walut określonych jako zabezpieczone. Jednak użytkownicy, którzy posiadali Bitcoina, Litecoina i Ethereum, będą musieli stawić czoła poważnym cięciom. Dlatego jeżeli posiadaliście jakiekolwiek kryptowaluty na giełdzie Cryptopia i zostały one zhakowane, polecam Wam przeczytać ten artykuł. Mamy także nieciekawe wieści od Bithuba, ponieważ tnie on załogę aż o pięćdziesiąt procent. Największa giełda kryptowalutowa południowej Korei planuje obciąć personel aż o pięćdziesiąt procent z trzystu dziesięciu osób do stu pięćdziesięciu osób. Natomiast w Japonii w maju ma ruszyć nowa giełda kryptowalutowa i taka ciekawostka dla Was, w czterdziestu procentach właścicielem tej giełdy jest Yahoo. Teraz pomówmy troszeczkę o projektach kryptowalutowych. Cardano wreszcie wypuściło wersję jeden kropka pięć na swój mainnet. Dodatkowo Binance dodał nowe pary walutowe do Cardano. Są to pary z Paxosem oraz U S D C, a jak już o tym mówimy, Neo także zyskało te same pary walutowe. Western Union, który do tej pory nie obawiał się kryptowalut oraz technologii blockchain, jak twierdzili, kryptowaluty im nie zagrażają, w tym tygodniu rozpoczęli oni współpracę ze Stellarem, aby stworzyć portfel mobilny, za pomocą którego będziemy mogli przesyłać, e, prawdopodobnie token Western Union z portfela mobilnego na portfel mobilny. Kryptowaluta I O T A niedługo będzie akceptowalna w setkach sklepów w Stanach Zjednoczonych oraz Europie dzięki firmie Zeux. Londyńska firma Zeux podpisała współpracę z I O T A, dzięki czemu I O T A będzie akceptowalna w setkach sklepów w Stanach Zjednoczonych oraz w Europie za pomocą Apple Pay oraz Samsung Pay. No i na koniec dział wróżenia z fusów i przepowiadania przyszłości. Jak możemy przeczytać na C C N kropka com, Bitcoin będzie tani do kwietnia i już nigdy nie zobaczymy ceny na poziomie trzech tysięcy dolarów. Natomiast Squeeze L S K na Twitterze twierdzi dosłownie odwrotnie.
Jak możemy przeczytać na jego tweetie, jeżeli nie przebijemy ceny czterech tysięcy trzystu dolarów, to spadniemy ponownie do poziomu około trzy tysiące dwieście dolarów. Kolejny analityk na Twitterze, Crypto Hunter Gun, twierdzi, że obecny trend Bitcoina jest lustrzanym odbiciem tego, co mieliśmy parę miesięcy temu. Także w wielkim skrócie, jeżeli wytniemy sobie ten wykres Bitcoina, tą część wykresu Bitcoina, a następnie odwrócimy ją o sto osiemdziesiąt stopni, to wygląda ona mniej więcej tak. No i jest ona bardzo podobna do tego, co obecnie widzimy na Bitcoinie. Według tego teoretycznie niedługo powinniśmy odbić. Cztery dni temu C E O Binance'a stwierdził, że prędzej czy później wszyscy będą w krypto. C E O BitMEXa, pan Arthur Hayes, stwierdził, że w roku dwa tysiące dziewiętnastym Bitcoin będzie testował poziom dziesięciu tysięcy dolarów. Czyli według tego pana dobijemy mniej więcej do dziesięciu tysięcy dolarów. No i nie wiadomo, czy odbijemy się od tego poziomu, czy przebijemy ten poziom. Natomiast Mike Novogratz twierdzi, że Bitcoin bez problemu jest w stanie, e, prześcignąć market cap złota, czyli poziom siedmiu i pół biliona dolarów. Przy obecnej cenie market cap złota wynosi w tej chwili osiem przecinek jeden biliona dolarów, a to by oznaczało, że Bitcoin od obecnej ceny musiałby urosnąć około sto szesnaście razy. A to oznacza, że Bitcoin musiałby dojść do poziomu około czterystu sześćdziesięciu tysięcy dolarów za sztukę. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. No i jeżeli nie widzieliście jeszcze mojego ostatniego researchu kryptowaluty Waves, no to oczywiście zachęcam Was do obejrzenia tego filmu. Jeszcze raz, to by było na tyle. Dzięki za wysłuchanie. Cześć!